Redfall to praktycznie trup, ale Arkane jeszcze próbuje go reanimować, czyli dostaliśmy nowy patch związany z najgorszą grą roku. Redfall prawdopodobnie przejdzie do historii jako największa klapa tego roku, ale Arkane nie daje porzucić tego projektu. Ostatnio grało w tą grę 58 graczy, a jeszcze kilka dni temu było to zaledwie 3 graczy. 3, nie 3000, nie 3 miliony, 3. 3 gracze. 1, 2, 3. A jest to gra kooperacyjna na 4 osoby, tak więc wiecie. No więc Arkane wydało nowy patch, w którym możemy zagrać w grę na 60 czy w 60 klatkach na sekundę. No okej, wszystko super, tylko kto ma w to gówno grać? Ja grałem i nie przeszedłem nawet połowy i wyrzuciłem tą syfną grę prosto do kosza. Ale na przykład wprowadzono dużo ulepszeń. Na przykład da się zabić po cichu kultystów za pomocą kołków, a w otwartym świecie jest więcej wrogów. No wszystko super, tylko tych wrogów nie ma kto zabijać. Moim zdaniem ta gra powinna już zostać dawno uśmiercona, to znaczy została uśmiercona w dniu premiery albo dzień później, no ale wiecie, Arkane powinno dać sobie już z tym spokój. Teraz Sony właśnie oficjalnie potwierdziło, to znaczy w sumie oficjalnie potwierdziło, że atak hakerski wyrzucił z ich danych prawie 7000 nazwisk i różnych innych wrażliwych danych do internetu. No i tak. Atak przeprowadzony na firmę Sony, w wyniku którego w ręce hakerów trafiły dane prawie 7000 pracowników firmy. Zgodnie z udostępnionymi informacjami atak miał zostać przeprowadzony 28 maja przez grupę Clop, o której w życiu nie słyszałem. Anonymous jeszcze tak, ale Clop nie. No nie siedzę w tym temacie, tak więc no nie wiem. Która kilka miesięcy temu dodała Sony na listę ofiar. I tu zwróćcie uwagę, revenue, czyli jakby przychody 847 miliardów dolarów. No i do przeprowadzenia ataku hakerzy wykorzystali jakąś tam lukę umożliwiającą pobranie danych z programu MOVEit Transfer. Ja bym chciał tylko powiedzieć do Sony tak. Słuchajcie, wiem, że i tak nikt nie ogląda Sony, ale może. Macie, kurde, prawie tryliard dolarów przychodu, tak? Tryliard. I kurna, macie takie luki w zabezpieczeniach, może wykorzystajcie chociaż 0,1% tych swoich przychodów na polepszenie jakości swoich serwerów, na jakąś, no nie wiem, na jakieś zabezpieczenia. Po prostu inwestujcie w zabezpieczenia.
A skoro chodzi o inwestycje, to mam dla Was ofertę na sklepie eneba.com, do którego link znajdziecie w opisie. Aktualnie trwa promocja na gry, różnego rodzaju gry, które kupicie do 80% taniej. Chodzi o wersję detaliczną. No i tak jak możecie zobaczyć na ekranie, na przykład Tomb Raider Goty za 17 zł. Incredible Adventures of Van Helsing 2 niecałe 15 zł. Assassin's Creed 2, jedna z ciekawszych odsłon serii, 16 zł. Stalker Call of Pripyat 15 zł. No i tak mógłbym wymieniać i wymieniać. Naprawdę są przeróżne tytuły, warto zobaczyć, bo niektóre są naprawdę bardzo ciekawe. No a teraz przykra informacja dla twórców YouTube, jak i tych, którzy oglądają, ponieważ YouTube odbiera twórcom pewną część władzy nad swoimi filmami. Na oficjalnym blogu pojawił się jakiś wpis, ja o tym wiedziałem jakiś czas temu, no bo wiadomo, jestem twórcą, no to wcześniej nas informują. Informowałem was o tym wcześniej, no ale teraz mamy kolejne informacje. Reklam może być znacznie więcej i to YouTube będzie decydował jakie, ile i gdzie te reklamy będą się wyświetlały. My jako twórcy będziemy mogli tylko zaznaczyć tak, chcę, żeby pojawiały się reklamy lub nie, nie chcę, żeby się pojawiały reklamy. Jeżeli zaznaczę na nie, no to oczywiście nie będzie żadnych reklam. Jeżeli zaznaczę tak, no to teraz już wchodzi YouTube i oni decydują, czy reklama ma być możliwa do pominięcia, czy ma być niemożliwa do pominięcia. To oni decydują, czy będzie na końcu materiału, w środku materiału, czy na początku materiału. Tak więc potencjalnie może być ich znacznie, znacznie więcej. Oczywiście z drugiej strony może być ich potencjalnie znacznie, znacznie mniej, co doprowadzi do tego, że niektórzy twórcy przejdą na emeryturę. Ja na pewno tego nie zrobię, bo ja robię to dla przyjemności. Tak więc no dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Czy uważacie, że Google zrobi więcej reklam, czy mniej? Last of Us na planecie gracza możemy przeczytać, że Last of Us druga część remaster właśnie powstaje. Dom the Bomb podzielił się na Twitterze screenshotem profilu jednego z zewnętrznych pracowników Naughty Dog, niejakiej Mark Pajarillo. Odpowiada za produkcję wszystkich outsourcingowych zasobów graficznych środowiska, broni i interaktywnych rekwizytów dla dwóch kultowych tytułów. No i jest to TLOU Part 1 i TLOU Part 2 Remaster. No i oczywiście co jest w internecie, no to już nie zginie, ale ten pan niejaki Mark już usunął tą część, ten wpis, gdzie chodzi o TLOU Remaster, no ale wiadomo, screeny już są. No i Pajarillo chyba szybko zdał sobie sprawę z tego, że coś mu się wymsknęło. Szybko usunął informację o zremasterowanej wersji dwójki. Tak więc no, To jest oczywiste. Kwestia czasu, że remaster 2 powstaje, tak jak powstał remaster jedynki. Swoją drogą uważam, że jedynka jest znacznie lepszą grą niż dwójka, aczkolwiek dwójka jest naprawdę wybitną, wybitną grą, wybitnym tytułem, co do tego nie ma wątpliwości, ale tak jak mówię, jedynka jest lepsza. Może masz inne zdanie? Daj mi znać w komentarzu poniżej. Wydawca Golluma ma tak głęboko graczy w dupie, że przeprosiny napisał czat GPT. No ale czy na pewno? Zaraz się okaże. W rozmowie z niemieckim serwisem Game2 byli deweloperzy pracujący nad grą przyznali się do tego, że wydawca korzystał z czatu GPT do wystosowania oficjalnych przeprosin dla graczy. No i ja to czytałem, te przeprosiny, i brzmiały dziwnie, aczkolwiek brzmiały jak takie typowe, oficjalne przeprosiny studia jakiegoś, czy deweloperów, tak więc no nie zapaliła mi się lampka, że to może być napisane przez czat. No i tam wiadomo, dało się przeczytać takie frazesy jak rozczarowujące doświadczenie, przepraszają za niedogodności i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem były to generyczne przeprosiny. Myślałem, że twórcy mają kogoś od PR-u, no i okazuje się, że mają. Chat GPT. Oczywiście nie jest to oficjalna informacja, no ale byli twórcy gry mówią, że tak było. Tak więc hej, no chyba można im wierzyć. A teraz mam dla Was nieciekawą informację, ponieważ w nadchodzącym 20 października Spider-Man 2 od Insomniac Games nie będzie na starcie bardzo ważnej funkcji, o którą walczą wszyscy, moim zdaniem przynajmniej. Nadchodząca gra Marvel Spider-Man 2 będzie pierwszą odsłoną w pełni wydaną wyłącznie na najnowszą generację konsol. No i oczekiwania posiadaczy konsoli PS5 są zatem spore. No i wiadomo, nic dziwnego, ma być wszystkiego więcej, mocniej, dłużej i więcej po prostu. No i nie będzie, przynajmniej na początku, bardzo fajnego trybu, czyli nowa gra plus, która umożliwia jakby włączenie gry na nowo, ale z odblokowanymi wszystkimi znajdźkami, czyli nowe kostiumy, nowe umiejętności, nowe muzyczki i tak dalej, i tak dalej. Zależy, co jest oczywiście dostępne w grze. No i gracze już zdążyli przejść grę, no i pojawiają się screenshoty. Swoją drogą uważajcie na spoilery dotyczące gry. Ja nie będę żadnych czytał, ani o żadnych mówił, bo też chcę ograć grę na premierę. No ale nie ma trybu Nowa Gra Plus, przynajmniej w tej premierowej wersji. Oczywiście wydaje mi się, że nie Naughty Dog, tylko Insomniac Games wprowadzi jakiś patch związany z nową grą plus w dniu premiery albo kilka dni po premierze. No i ten tryb zostanie wprowadzony, bo jest to zbyt duża okazja, aby zatrzymać graczy na znacznie dłużej. Szczególnie, że jakiś czas temu pojawiły się informacje, że Spider-Man 2, jeżeli chodzi o splatynowanie, powinien zająć około 30 godzin.
No i no nie wiem, gracze raczej spodziewali się znacznie większej ilości tych godzin. Myślę, że 50, 70, a tutaj nagle 30 godzin wystarczy na platynkę. No i jeszcze bez trybu Nowa Gra Plus, myślę, że grę da się przejść w weekend. Kupisz w piątek, w niedzielę możesz już sprzedać. A z takim trybem Nowa Gra Plus, no to myślę, że przeciągnie się ten czas do około tygodnia. Nie wiem, gracie w nową grę plus? Ja jeszcze nie miałem okazji, bo na moim playaku przeszedłem tylko zaledwie 3 albo 4 gry. No i jakoś nigdy nie miałem ochoty na nową grę plus. Ale jeżeli taki tryb będzie w Spider-Manie 2, no to oczywiście w taki tryb zagram. Także no, subujcie, zostawiajcie dzwoneczki, łapki w górę, komentarze, wszystko co się tam świeci, no bo chyba nie chcecie ominąć mojego failenia w Spider-Man 2, co nie? Już w piątek 20 października. Na razie.